Przepraszam jeszcze tylko najmocniej. Przepraszam bardzo. Sekundeczkę. Proszę Państwa, byłbym zapomniał. W kwestii bezpieczeństwa. W związku z tym, że pan Stanisław posiada rzadki zespół Sasa Hopsa, prosimy w tym numerze o niepodchodzenie do sceny, bo po prostu nie wiemy, co się wydarzy. Także dziękuję, przepraszam i zapraszam.
Dziękuję bardzo.
Mnie wasz występ <laughs> przyprawił o ból głowy i doprowadził do łez. Nie wiem, czy o to wam chodziło, ale właśnie o co wam chodziło.
Jeszcze nie wiadomo, o co nam chodziło. Tak naprawdę.
A mówią, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
No i pewnie o to chodziło, żeby przyjechać zarobić trochę pieniędzy, ale tak naprawdę to zrobiliśmy taki program, w którym każdy robi co chce. My gramy, ludzie się śmieją, nagłośnienie działa, płaczą, nagłośnienie działa, organizatorzy, światło nie działa z kolei, więc różne rzeczy się dzieją, no
Tak naprawdę testujemy wytrzymałość publiczności, dlatego nuda, rutyna. Następny program będzie już taki, że naprawdę pójdziemy na całość i zrobimy to, co chcemy. Ja na przykład zamierzam podczas całego programu jeść i pić.
i spać.
Tak sam będziesz sobie jadł?
Tak, a co, a dlaczego nie?
Zawsze sam to robi.
A po co się będę dzielił?
Na przykład z Emilem?
Z kim?
Emilem?
Nie znam człowieka.
Ja znam, bo to... <laughs> Przepraszam, może ujawnię, to jest mój siostrzeniec i dlatego pracuję w tym kabarecie.
Aha, czyli nepotyzm.
Nepotyzm, tak. Nepotyzm, koleżeństwo, kumoterstwo, czyli korupcja, chamstwo, niejednokrotne podstawienie nóg.
Korupcja, przekupstwo.
To wszystko w naszym najnowszym programie.
I jeszcze tylko informacja z parkingu. Przepraszam. Kierowca czerwonego Renault Clio proszono o przeparkowanie wozu. Dziękuję, przepraszam i zapraszam.
Nuda, rutyna, odcinanie kuponów. Myślałam, że to będzie jakiś remake, powtórki czegoś tam, z czegoś tam. Okazuje się, że no nie wiem, nie, może nie śledzę tak do końca waszego wspaniałego kabaretu, ale nie widziałam tego w necie.
To bardzo dobrze, bo usuwamy wszystko z netu, co się tam pojawi, żeby ludzie myśleli, że to jest remake, a to się okazuje, że nie. Właśnie. Taki sprytny zabieg.
Tak.
Natomiast no, wszystko już zostało wymyślone na świecie. No i tutaj Ameryki nie odkryliśmy. Te skecze, które gramy w tym programie, pochodzą z 1922 roku.
Z końca 22 roku, to ważne.
Z 22 roku peruwiański kabaret Hun Ha zrobił ten program i my <laughs> po prostu przełożyliśmy to z peruwiańskiego na polski, gramy to.
Ja nawet specjalnie tam jeździłem do nich wcześniej ustalać jakby warunki i zasady korzystania z tego programu.
Tak.
W 20 roku?
Odbywało się to pod Machu Picchu.
Jeszcze tydzień temu był na Machu Picchu.
Przepraszam, na piciu moczu.
Dokładnie.
Proszę, bo <laughs> pomyliliśmy.
No, nie szkodzi. I jakby dogadaliśmy się co do warunków finansowych, udostępnili nam ten program. Ci, którzy jeszcze żyli, oczywiście twórcy tego programu, a żyje ich większość.
Natomiast następny program, no już się rozglądamy i znaleźliśmy kabaret na Kitakyushu, japońskiej wyspie i tam po prostu zamierzamy się wybrać.
Nie z chciwości i no z nędzy, chłop chciał sprzedać dla pieniędzy swego siwka, co na polu przyszedł na świat w Anglespolu. A że mieszkał w Końskowoli, to się z chaty wygramolił i bez żony pozwolenia ruszył na targ dozwolenia.
Zapytałam Roberta Górskiego, czy to ładnie nabijać się z ludzi. Wy też się nabijacie z ludzi. Ładnie to nabijać się ze starszych, biednych, nieszczęśliwych, chorych ludzi?
Ładnie.
Nie mogę się doczekać, kiedy ktoś ze mnie zacznie się nabijać. Jestem już starszy i schorowany, więc jakby...
Przecież my też jesteśmy starszymi, schorowanymi, biednymi ludźmi, więc to jakby, to nie jest tak, że oczywiście jakby jakiś młody, piękny, bogaty się z nich wyśmiewał, no ale no proszę zobaczyć, no przecież to jest...
Tak wyśmiewacie równych sobie.
Tak, po prostu w naszej grupie się to wyśmiewa.
Ale z drugiej strony rzeczywiście muszę się zastanowić, gdyby jakiś młody, piękny i bogaty się zaczął ze mnie wyśmiewać, to chyba by mi się to nie podobało.
Co byś zrobił?
No właśnie.
Nic.
No bo co mógłby zrobić?
Taki jesteś spokojny?
Co może zrobić człowiek bez ambicji, bez honoru, bez niczego?
A co ja mogę zrobić?
Powiedzmy, dlaczego jest was tylko dwóch panów M, jeden Wójcik, drugi Wilkołek. Gdzie jest drugi Wójcik?
No to jest dosyć wstydliwa sprawa, nie wiem, czy możemy o tym...
Te krosty?
Nie, chodzi krosy to zaleczył, ale ten rumień, no to po prostu to jest dramat.
Krosty to na szczęście jakoś zaleczył.
No, człowiek nie może chodzić, a co już dopiero na wywiady.
A tak naprawdę?
A tak naprawdę tak, no jest w toalecie w tej chwili.
A tak naprawdę problemy gastryczne. No.
Dziękuję bardzo.
My dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich, którzy to oglądają. LCA, la la la.
Cokolwiek to znaczy. LCA, H, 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 PL.
Uknuję szybki wierszyk na tą okazję.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Czy to Rzeczpospolita, czy PRL, wchodź na lca.pl.